Czy w naszym podsumowaniu dzbanem może być tylko kierowca? No niekoniecznie. W Szczawnie Zdroju znaki zmieniają się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. A raczej różdżki funkcjonariuszy Straży Miejskiej. Obrotowy znak przymocowywany na trytytki w zależności od pory dnia, dnia tygodnia raz zezwala na parkowanie, by następnie zakazywać. Okej. Każdy ma takiego Harry'ego Pottera, na jakiego zasługuje, na miarę swoich możliwości. W tym tygodniu komentujemy w kontekstach filmowych, ale to jest rzeczywiście po prostu śmieszne.
No to jest śmieszne. Ja sobie taki znak skonstruuję <laughs> też koło mnie tam, gdzie mieszkam. A to była inicjatywa, rozumiem, że...
To była inicjatywa władz miejscowości wynikająca z tego, że różne natężenie ruchu, i to jest w grunt do pewnego stopnia możemy to racjonalnie tłumaczyć, że w związku z panującym ruchem turystycznym, szczególnie w weekendy,
Mhm. Mhm. No tak, ale...
zakaz parkowania i zatrzymywania się, <clears throat> zakaz zatrzymywania się i postoju jest orzekany tam w weekend.
No tak, ale to się rozwiązuje nieco inaczej.
Tak myślę.
No, dodatkową informacją o dniach, w których parkowanie jest dozwolone lub zabronione.
Na przykład.
Tu ewidentnie brakuje tabliczki, na której jest jasno, byłoby jasno określone, kto ma prawo obrócić ten znak. No.
Tak. I kto te trytytki <laughs> gdzieś tam jest w stanie, nie wiem, przeciąć, obciąć, zamocować, odwrócić i tak dalej, i tak dalej.
I myślę, że dla osoby, która wpadła na ten pomysł, dzień, w którym na niego wpadła, to był piękny dzień.
Rzeczywiście śmiesznie to <laughs> wygląda. Tak, to był rzeczywiście piękny, słoneczny dzień takiego słonecznego lata, ale bez dzbanów drogowych w sierpniu nadal Wam życzymy.